Witam Państwa w internetowym serwisie relacji inwestorskich Centrum Medycznego enelmed S.A. W grudniu 2010 roku złożyliśmy w Komisji Nadzoru Finansowego prospekt emisyjny. Chcemy w pierwszej połowie 2011 roku przeprowadzić pierwszą ofertę publiczną i wprowadzić akcje do obrotu. W drodze oferty publicznej pragniemy pozyskać środki na realizację dużego programu inwestycyjnego obejmującego budowę drugiego szpitala, szeregu przychodni oraz centrów diagnostycznych na terenie całej Polski. Budujemy enelmed od blisko 20 lat. Jest on aktualnie jednym z liderów rynku prywatnych usług medycznych w Polsce. Od wielu lat sukcesywnie powiększamy skalę działalności. Naszym pragnieniem jest, aby każdy pacjent opuszczający progi naszego centrum czuł się w pełni usatysfakcjonowany oraz żeby miał poczucie spełnienia wszystkich jego potrzeb. Dzisiaj Centrum Medyczne enelmed to 10 wielospecjalistycznych przychodni, 7 pracowni diagnostycznych oraz szpital na Zaciszu w Warszawie. Z naszych usług korzysta ponad 300 tysięcy pacjentów i blisko 1000 klientów korporacyjnych. Zachęcam Państwa do zapoznania się z informacjami na temat naszej działalności, wynikami finansowymi, rynkiem, na którym funkcjonujemy oraz planami na przyszłość. Można nas też oglądać na blogu, Twitterze oraz kontaktować się telefonicznie lub mailowo.